Dzień dobry, tutaj ja, NARUCIAK, a to na ratunek sto dwanaście.
Nie traktuj mnie z góry dziś.
Ten paradokument to skupisko ludzi skrajnie chorych psychicznie.
Co to jest?
Nic, zaraz zobaczysz.
Co to jest? Czemu to tak śmierdzi?
<laughs> Gdzie obleję, to zaraz zobaczysz. Już nie będziesz taka ładna, co?
Wydaje mi się, że jeżeli ktoś ma kłopot i chce być aktorem, to idzie do Na ratunek sto dwanaście, okej?
Wariatko! Co ty mu zrobiłaś?
Piotrek, poproszę. Hmm. Dziś komentujemy dwa odcinki. W jednym jestem ja.
Rafał!
Co ty zrobiłeś? Przecież mnie zabili!
Takie rzeczy dzieją się na świecie, okej? Polsat się zna.
Rafał! O Jezus Maria, Rafał! Hej, słyszysz mnie, Rafał? Rafał!
To będzie dobry filmik. Dobrze trafiliście. Tak samo jak sponsor tego odcinka. Raid Shadow Legends. Nowa gra na komórki przenośne. Czasami dzwoniące. Śliczna gra R P G, w którą zagracie na swoim Androidzie lub iOS. Bardzo ładna i bardzo darmowa. Raid ma wszystko, czego oczekiwalibyście od takiego tytułu. Rozwijasz miasto, zbierasz nowe postacie, których swoją drogą jest mnóstwo i każda jest wyjątkowa na swój sposób, ale przede wszystkim napierdziela się z ogromnymi bossami, innymi graczami oraz telefonem. To naprawdę jest bardzo dużo klikania, okej? To wszystko robi wrażenie, bo wygląda jak gra na komputer. Już trzeci raz pochwaliłem grafikę w tej grze. Mam telefon do gier i wygodną ubikację. Moje życie jest idealne. Skakujcie do gry już właśnie w tym momencie, klikając pierwszy link w opisie. Logując się przez odnośnik otrzymacie pięćdziesiąt tysięcy srebrników. Ja, ja to tak nazwałem. W sensie to są srebrne, mo- srebrne monety. I bilet na turniej, gdzie możecie konkurować ze mną, Gimperem czy oszukiwaczem. Chodź grać i chodź do odcinka. Najgorszego odcinka.
Dawid Knap przyszedł do mieszkania swojej dziewczyny Darii. Para od miesiąca planowała wspólny wyjazd do Włoch.
Proszę bardzo. Tada! Bileciki. Co się stało?
A, jak mówiłeś, wyjazd do Włoch, to myślałem sobie, Rzym, Wenecja, Mediolan, a nie k***a bilet na dwie pizze w cenie jednej.
Znowu ta twoja ex napisała na drzwiach suka.
Jak napisała? Przecież wchodziłem i nic nie widziałem. O czym ty mówisz?
A bo to nie było.
No bo to zmyłam. Nie chciałam, żeby sąsiedzi zobaczyli. Ale zrobiłam zdjęcie.
No pokaż. No faktycznie.
Nie no, fak- faktycznie no, jest napisane suka. Flamastrem magicznym, świecącym napisane jest suka, no.
No i wypisuje do mnie jeszcze te groźby w es em esach. Sam zobacz.
Dawid jest mój i jak go nie zostawisz w spokoju, przydarzy ci się jakiś wypadek.
Oby rowerowy, nie samochodowy, ten drugi jest najgorszy.
Odkąd zaczęłam spotykać się z Dawidem, jego była dziewczyna w ogóle nie dawała mi spokoju. Codziennie się zastanawiałam, co ta psychopatka jeszcze wymyśli, ale było tylko gorzej.
Odkąd zaczęłaś spotykać się z Dawidem, to twoje oczy naprawdę chcą zasnąć. Twoje oczy chcą się zamknąć i nigdy się nie otworzyć. Twoje oczy są najbardziej znudzonymi oczami, jakie widziałem w swoim życiu.
Posłuchaj mnie.
Ona jest nieszkodliwa. To są tylko głupie es em esy, w końcu jej się to znudzi.
Ja rozumiem, że to jest twoja ex, ale to nie jest normalne. Trzeba zadzwonić na policję.
Ale niedawno umarła jej matka, postaraj się ją zrozumieć.
Wow, ale ty jesteś family friendly, kłapouchy.
A gdybyśmy zrobili tak, przecież masz jej numer, nie? Zadzwoń do niej, umów się z nią na spotkanie. Tak jak dziewczyna z dziewczyną porozmawiajcie, na pewno się dogadacie jakoś. Tak jak dziewczyna z dziewczyną porozmawiajcie.
Myślisz, że to jest dobry pomysł po tym, co mi wypisywała? Po tym...
Tak.
Tak. Tylko kup sztylet.
Ja muszę uciekać, ale jak coś, to do mnie dzwoń.
To jest dopiero baus. Jakby ta sytuacja jest tylko i wyłącznie przez niego. A ten sobie wychodzi i mówi, pogadajcie, jak kobiety. <laughs> Przecież kobiety to ludzie, nie? <laughs> Dogadają się. Co może pójść nie tak, nie?
Papa, buziaczki.
Tego samego dnia Daria zadzwoniła do Eweliny i zaprosiła ją do siebie.
Poproszę herbatę.
Dobrze.
Ładne masz mieszkanie. Sama aranżowałaś?
Tak, dziękuję. A napijesz się zielonej, czarnej?
Zielonej.
Okej.
Widziałem gorsze ramki na zdjęcia, jeżeli to, to ciebie tak wkurzyło.
Proszę.
Dzięki.
Jej osiem brud chyba sugeruje nam, że zaraz coś się od Janie Pawli.
Proszę, pogódź się z tym, że Dawid od ciebie odszedł.
Okej, może trochę zbłądził, ale jesteśmy sobie przeznaczeni, to ty jesteś tylko drobną przeszkodą.
Ale on z tobą zerwał na balu gimnazjalnym szesnaście lat temu.
Nie traktuj mnie z góry, dziw...
No dobra, sorry, sorry. Przepraszam cię, nie chciałam. Naprawdę to nie miało... Co to jest?
Nic, zaraz zobaczysz.
Co to jest? Czemu to tak śmierdzi?
<laughs> Jak cię obleję, to zaraz zobaczysz. Już nie będziesz taka ładna, co?
Zostaw mnie!
No puść mnie!
Nie dziękuję, nie chcę oglądać ani wąchać twoich siuśków.
Dawid? Dawid, gdzie ty jesteś?
Siedzę w kawiarni za rogiem, a co się stało?
No ta twoja ex to jakaś wariatka! Ma ze sobą słoik z jakąś substancją.
Byłaś ty dziw... Zaraz cię upiększymy, chodź, poprawimy ci tą twoją urodę.
Spoiler alert, to tylko woda, a ona po prostu ma makijaż, który nie jest wodoodporny. <laughs> Ale mam kobiece komentarze.
Pięć minut później.
Czy ta kobieta wcześniej w jakiś sposób pani groziła?
Tak, wysyłała do mnie groźby w es em esach.
Ma pani nadal te es em esy? Mogą się przydać podczas dochodzenia.
Tak, mam.
Proszę przełączyć telefon na tryb głośno mówiący.
No przepraszam cię, no.
Zrobiony.
Niech pani powie, co się dzieje, gdzie teraz znajduje się ta kobieta?
Za drzwiami mówi coś do mnie cały czas.
Przepraszam cię, no.
Przepraszam, no!
Czas.
Przepraszam cię, no.
Dawid szybko wrócił do mieszkania, żeby pomóc swojej dziewczynie.
Odłóż to, odłóż to, zanim komuś stanie się krzywda. Daj.
Ale ja wcale nie chciałam, no! Ja naprawdę nie wiem, co robię, no! Dlaczego? Przepraszam!
Ewela, posłuchaj mnie. Wszystko między nami skończone, rozumiesz? Zrozum to w końcu.
Ale dlaczego nie możesz przytulić mnie tak jak kiedyś? Naprawdę musisz być taki podły i wybrać akurat ją? Ją?
Boję się, że ona mu coś zrobi, ja muszę mu pomóc.
Wyjdź i włóż jej paluch w ucho.
Masz kochać tylko mnie.
O! Klops.
Ona go oblała tym kwasem!
Wszystko słyszałem. Wysyłam karetkę.
Daria, zrób coś, moja twarz!
Ale ja nie wiem co!
Proszę się skupić i zachować spokój. Gdzie pani chłopak został oblany?
Na twarz, no i też na kurtkę!
Oblała mu kurtkę? Proszę natychmiast włożyć ją do pralki. Wsypać proszek i ustawić tryb na mycie kaszmiru. Ale proszę uważać, tylko czterysta obrotów na minutę, dwadzieścia pięć stopni. Przestrzegać instrukcję pralki, osiemdziesiąt procent powierzchni ma zajmować kurtka. Jeżeli masz za mały bęben, musisz kupić nową pralkę.
Miałam żal, że policja tak późno przyjechała. A wiem, że powinnam mieć żal tylko do siebie. Gdybym nie wyszła z tego pokoju, by do niczego nie doszło. Teraz się martwiłam o Dawida. Bałam się, że straci wzrok.
A propos wzroku, błagam ciebie, błagam. Idź pooglądać jakieś filmy akcji, żeby twoje oczy miały chociaż trochę radości w życiu. Szanujmy nasze oczy. One też mają uczucia. Popatrzmy czasami na coś pięknego. Na przykład na Piotrka.
Ściągnij koszulę, nie proszę nie otwierać oczu. A, a, boli! Przytrzymać tu sobie, proszę. Dobra, musimy zasłonić drugie oko też, dobrze?
Nic nie widzę.
Bo zamknąłeś oczy.
Spokojnie, będziemy tutaj z panem.
Trzymaj się!
Trzymaj się!
Trzymaj się!
Stalking jest poważnym przestępstwem, za które grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności. Ściganie przestępstwa następuje na wniosek pokrzywdzonego, dlatego przypadki uporczywego nękania należy zawsze zgłaszać policji lub dzwoniąc pod numer ratunkowy sto dwanaście.
Spróbujcie do mnie zadzwonić z tych infolinii jeszcze raz, to macie kurwa przesrane na ratunek sto dwanaście.
Kolejny odcinek.
Szesnastoletnia Sylwia Kapela od kilku miesięcy spotykała się z Rafałem Guzio. Tego dnia dziewczyna szykowała dla swojego chłopaka wyjątkową niespodziankę.
Ale co ty chcesz u mnie robić? Po co tam idziemy? Chcesz oglądać telewizję z moimi starymi?
Mam inny pomysł, musiaczku.
No dobra.
Co? Znowu? Przecież to już chyba jedenasty raz, jak każesz mi iść z tobą do twojego mieszkania i kleić oraz malować figurki do Warhammera czterdzieści tysięcy, po czym chodzić do świetlicy w niedzielne kurwa wieczory i grać do nocy z twoimi głupimi koleżankami. Nienawidzę cię.
Rafał był moim pierwszym prawdziwym chłopakiem.
Pierwszy prawdziwy. Hmm. A wcześniej to był Liam Payne czy Niall Horan?
Niespodzianka!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Sto lat, synku.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i samych piątek w szkole.
To nie są twoi rodzice. Oni są podmienieni. To widać od ra... To ja, ja mam do tego radar. Żadna babcia tak strasznie nie mówi.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i samych piątek w szkole.
O, super.
Brawo.
Wszystkiego dobrego, synu. Jeszcze rok i będziemy mogli się razem piwo napić.
Tato, znajdź sobie w końcu kolegów. Nie będę z tobą pił żadnego piwa, mam od tego znajomych.
Ty cwaniaro, ukartowałaś to.
No przestań, myślałeś, że zapomnę o twoich urodzinach. Zresztą, proszę bardzo, wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że trafiłam z rozmiarem.
Dziękuję, jesteś najlepsza.
Co ona ci kupiła? Obrus?
My też mamy dla ciebie prezent, który czeka na ciebie w twoim pokoju.
Pokoju?
Oj, babcia się do niego dołożyła.
A co to takiego?
Zobacz, sprawdź.
Tak, on dał właśnie buziaka y, komputerowi. Zapowiada, <laughs> zapowiada się normalny.
Ja pierniczę, nie wierzę. Kupiliście mi nowy komputer?
No tak, bo na ten stary żeś narzekał cały czas, a urodziny to dobra okazja, nie?
A sprzedawca w sklepie zachwalał, że to bardzo dobry model.
Sprzedawca w sklepie i dobry model. Trzeba mieć naprawdę porządny wylew, aby kupić złożony komputer w markecie, który polecił ci sprzedawca. To tak jakbyś zamiast zjeść pierożki twojej babci, poszedł do sklepu i kupił te tam pod jogurtami takie spaczki i sobie je tam gotował i potem je spróbował zjeść i potem się zabił. To mniej więcej jest tak, jak kupuję złożony komputer. Nie rób tego.
Tylko nie myśl sobie, że będziesz cały czas na nim grał, bo komputer matury za ciebie nie zda.
No gdzie no? Będzie służył mi do nauki, a ma lepszy procesor, kartę graficzną, to filmy będę mógł na nim montować. No tylko może przydałby się jeszcze jakiś lepszy monitor, a i nowa myszka, słuchawki, klawiatura.
Dostajesz komputer, po czym od razu przekazujesz swoim rodzicom swój biznesplan na to, jakie mają kolejne prezenty kupić dla ciebie. Na imieniny to będę chciał myszkę.
Idę go wypróbować.
Zrobiło mi się trochę przykro, kiedy Rafał bardziej zainteresował się tym prezentem od rodziców niż tym ode mnie.
Bo trzeba kupić monitor, a nie prześcieradło. Co on ma się przebrać za twoją starą? Nie, nie, nie ma to kompletnie sensu, czemu to powiedziałem.
Trochę go już znam i dobrze wiedziałam, że nie będzie on służył mu tylko do nauki.
Będzie czytał. Fanfiction o Jonas Brothers.
No siema, ziomuś, nie, nie zgadniesz, co dostałem teraz na urodziny od rodziców.
Węgiel?
Nowy komputer, mocna maszyna. No teraz nie mogę, bo rodzina u mnie siedzi, na urodziny przyszli, właśnie imprezę mi zrobili. No właśnie instaluję, obiecuję ci, że wieczorem pogramy na sto procent. No trzymaj się, siemano.
Rafałku, no chodź do nas. Nawet nie spróbowałeś tortu.
Już idę.
Mordo, a ty w ogóle założyłeś słuchawki, żeby po co? Żeby słuchać instalatora Minecrafta?
Prawie wszyscy moi kumple mieli mocne komputery. Ja na moim starym gracie nie miałem szansy zagrać w żadną nowszą grę. Teraz nareszcie dostałem porządną maszynę, a nie chwaląc się, jestem prawdziwym wymiataczem. Urodziłem się z myszką w ręku.
Ciekawe, co robiła myszka w macicy twojej matki.
Trzy dni później Rafał umówił się z Sylwią do kina. Nie pojawił się jednak o ustalonej godzinie.
Halo, Rafał?
No gdzie ty jesteś? Czekam już na ciebie pół godziny, zimno mi, mieliśmy iść do kina.
Czekaj, czekaj, czekaj. Stałaś na dworze trzydzieści minut czekając na niego i dopiero teraz dzwonisz do niego. I nie pomyślałaś, żeby zadzwonić wcześniej lub sobie wrócić do domu, albo pójść sama do kina, albo zajść po kawkę do Starbucksa, albo usiąść, kurwa, reżyser. Czy ty kiedyś stałeś na dworze jakieś zimno i czekałeś na kogoś? I sobie tak trzydzieści minut cierpliwie patrzyłeś na grażyny, które targują się o cenę kajzerek. Człowiek niecierpliwi się po trzech minutach, a nie po trzydziestu. Ludzie piją wodę też, nie? Jakby co.
Nie mogłam uwierzyć, że Rafał zapomniał o spotkaniu. Przecież zawsze do tej pory był punktualny. Byłam naprawdę rozczarowana, kiedy wystawił mnie do wiatru.
Ja byłbym zły. Z przewianiem nie ma żartów.
Kiedy Sylwia czekała na swojego chłopaka, ten w dalszym ciągu spędzał czas przy komputerze, nie mogąc odciągnąć się od gry. Chłopak zainwestował swoje oszczędności w sprzęt dla profesjonalnych graczy. Kupił nowy monitor, myszkę, klawiaturę.
Wow, dwa tysiące dziewiętnasty, oni dalej nie potrafią zainstalować jakiejkolwiek gry, ją puścić w tle, albo nawet wejść na YouTube'a, puścić gameplay, niech se leci tam w tle. Jeszcze nazywają zepsute słuchawki profesjonalnym sprzętem. To nie jest prawdziwe życie, Adam.
Rafał, a ty nie przesadzasz czasem? Lekcje się same nie odrobią.
Dobra, już kończę.
Wyłącz komputer teraz i bierz się za naukę.
Oj, włączę komputer, ale za naukę sobie wezmę troszkę później z Sylwią, do kina jestem umówiony.
Stop. Co ty właśnie mówiłeś?
Włączę komputer, ale za naukę sobie wezmę troszkę później z Sylwią, do kina jestem umówiony.
Chyba rozumiem, albo chyba nie.
Rafał w końcu dotarł na spotkanie z Sylwią.
Cztery godziny później ona dalej tam czekała na niego. Ona, ona stamtąd nie poszła.
Wszystko okej?
Tak.
Przyszedłeś jakiś zdenerwowany i w ogóle się nie odzywasz.
Ciężki dzień miałem dzisiaj w szkole, osiem lekcji. Padam na głupi ryj.
Na pewno wszystko okej?
Tak.
Okej.
Okej.
Rafał był naprawdę jakiś dziwny. Prawie w ogóle mnie nie zauważał, jakby żył w jakimś swoim odrębnym świecie. Kiedyś potrafiliśmy przegadać kilka godzin, a teraz ledwo zamieniliśmy parę zdań.
Pewnie jest uzależniony od komputera, bo nie chciał z tobą rozmawiać.
No i jak było w kinie?
Fajnie, mamo.
A co, ty już idziesz spać?
Ciężki dzień miałem, zmęczony jestem.
No dobrze, no to dobranoc.
Dobranoc.
No tak to wygląda, drodzy rodzice.
Sześć tygodni później rodzice Rafała wybierali się na tygodniową wycieczkę do Rzymu. Dom mieli zostawić pod opieką syna.
Kochanie, chodź już, bo taksówka na nas czeka.
Jakby się coś działo, masz dzwonić, tak?
Spokojnie, mama, przecież z chaty nie spadł.
E, aha, i babcia będzie do ciebie przychodzić codziennie.
Przecież na mieście mogę jeść.
No coś ci tam ugotuję. A poza tym ty ostatnio cały czas na tych chipsach żyjesz.
Dobrze, już wychodzimy, bo samolot na nas nie poczeka.
Ech, proszę, uważajcie na siebie.
Pani się nie martwi, ja go przypilnuję.
No. Bawcie się dobrze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć wam.
Ach, wreszcie.
Co? Robimy imprezkę?
Mm, no nie, no mam dużo nauki.
No chyba sobie żartujesz. Takie bajki to sobie możesz babci wciskać.
Wow, to jest prawdziwa kobieta z północy. W końcu cztery godziny stała na zimnie.
O co ci chodzi?
No pewnie znowu będziesz grał w te swoje głupie gry.
To nie są głupie gry. Jak się nie znasz, się najlepiej nie wypowiadaj.
Rafał, ty w ogóle nie masz dla mnie czasu.
Przyjdź jutro.
Okej.
Okej, to do jutra.
Dzień później Sylwia odwiedziła Rafała, lecz chłopak kompletnie nie zwracał na nią uwagi. Był w wirtualnym świecie.
Rafał, kiedy skończysz grać? Rafał. Rafał!
Co ty zrobiłeś? Przecież mnie zabili!
No przecież miałeś save'a.
Jakiego save'a? To jest online! Online, rozumiesz, na żywo! Teraz będę musiał czekać do nowej rundy, żeby nadrobić te staty.
Ten koleś ma szesnaście lat, okej? Jestem więcej niż pewien, że w prawdziwym życiu również gra w gry. Mimo to on zachowuje się tak, jakby obejrzał salę samobójców, nie? Ziom, jak ktoś ci przerwie grę online, to go zabijasz na miejscu i potem pożywiasz się jego ciałem przez następne trzy dni, grając tą samą grę. Skoro już grasz te gry, to wyciągnij jakąś naukę z nich.
Sylwia wyszła, a Rafał kontynuował granie na komputerze.
Rafał? Rafał? Rafał!
Rafał, przestań oglądać ten sam wrenderowany film siódmy już tydzień, okej?
Sylwia po wyjściu z mieszkania Rafała zadzwoniła do swojego przyjaciela Maćka, żeby pożalić się na swojego chłopaka.
On całymi dniami nic nie robi, tylko gra. Mam już tego powoli dość.
To dlaczego go nie zostawisz?
Bo on nie jest taki zły, tylko to ten komputer go tak zmienia.
Skoro komputer jest ważniejszy od dziewczyny, to coś w tym jest.
Muszę znaleźć jakiś sposób, aby go zmotywować.
Ciekawe jak. Chcesz mu odciąć kabel od internetu?
Nie, ale może jak stanie się o mnie zazdrosny, to w końcu zacznie się o mnie starać.
Co ty robisz?
Super taktyka, naprawdę, masz dziesięć razy więcej jak Unisex Masterka. Mam tłumaczyć żart, Piotrek, w sensie, nie, nie wiem, czy zrozumieją, że dziesięć razy zero to w dalszym ciągu zero, ale...
Sylwia po lekcjach wracała do domu. Rafał nie odbierał jej telefonów i nie pojawił się w szkole. Dziewczyna była coraz bardziej zaniepokojona.
Sylwia, zaczekaj!
Co?
Pragnę ci coś powiedzieć.
Co ty robisz?
Myślałem, że ja i ty to coś więcej.
Bo zrobiłaś zdjęcie, jak całujesz go w policzek, da!
Jesteśmy tylko przyjaciółmi. Jeśli dałam ci jakieś inne sygnały, to przepraszam, ale ja nic do ciebie nie czuję.
Czyli wolisz tego piwniczaka. W czym jest lepszy ode mnie?
Nie nosi kapturu, jak nie pada.
Trochę później.
Rafał, przyszłam. Rafał! Rafał! O Jezus Maria, Rafał! Hej, słyszysz mnie? Rafał! Rafał! Rafał, no powiedz coś, Rafał!
No i Rafał zagrał się na śmierć, grając w grę, gdzie idzie się tunelem, a creepypasta będzie opowiadana dzieciom.
W przedszkolu.
Uzależnienie od gier komputerowych znalazło się na liście chorób Światowej Organizacji Zdrowia. Coraz więcej młodych ludzi spędza czas przy komputerze, co ma destrukcyjny wpływ na ich zdrowie oraz życie osobiste. Należy pamiętać, że granie z niewinnego hobby może przerodzić się w poważny problem. Osoba, która mimo widocznych negatywnych konsekwencji traci kontrolę nad graniem, powinna skorzystać z pomocy psychologa i udać się na terapię.
Kurwa mać, Jezu, Chry- Jezu Chryste. Wiecie co, no ja czytałem te książki Wiedźmina całego, podobały mi się, nawet se komputer ograłem, ale, ale wiecie co, nie, ja się boję grać te gry, by to wyrzucić ze dwóch. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się wam was podoba, to się bardzo cieszę. W końcu to pierwszy odcinek Naruciaka na tym kanale. Moi kochani, tak, to jest nowy pokój, w którym um, nagrywam. Ale jeszcze tu się będzie dużo zmieniało i będzie nawet zmieniał się sam kadr. W sensie teraz jestem taki pod kątem. Jak... Jeszcze się tutaj urządzam, ale no już musiałem nagrać filmik, no i nie udawać, że mnie nie ma, bo już jestem. Specjalnie dla was się tutaj zrespiłem, żeby nagrywać odcinki, tak naprawdę nie istnieje, przypominam. Ale bardzo się cieszę, że przyjście bardzo pozytywnie wszystkie zastępstwa, które były na tym kanale. Mam na myśli e, Blowka, mam na myśli mniej więcej, mam na myśli a więcej, mam na myśli Stewarta, no i Boruciaka, no. Mam nadzieję powtórzyć takie coś w przyszłości, szczególnie, że się nauczyłem, że do youtuberów pisze się dużo wcześniej, a do poszukiwacza się nigdy nie pisze. Tak na razie miło mi was tutaj widzieć i do zobaczenia w czwartki, niedzielę na tym kanale oraz w poniedziałki, piątki na kanale Boruciaka, na którym właśnie w tym momencie wlatują już ostatnie odcinki ze starego pokoju, z którym będziemy się żegnać już na zawsze. Tutaj będziemy nagrywać przez najbliższe dużo czasu, więc e, papa, do zobaczenia, hej, papa. Jak powiem jeszcze raz papa, to okej, okay, powiedziałem papa, o nie.